Numer 1 w Koronowie w Kujawsko-Pomorskim. Nakręcili krótki film, który obiegł internet i stał się prawdziwym hitem. Grzegorz Kacała.
Jak patrzę tak, to mnie widać. Ale jak tak, to już nie. Widać mnie? Nie widać mnie.
Asterix i Obelix to nie tylko bohaterowie komiksu, ale też postacie znane z filmów. I to właśnie film Misja Kleopatra stał się inspiracją dla uczniów klasy ósmej Szkoły Podstawowej w Koronowie. Adam, Aleksander, Ksawery, Nadia i Natasza zrobili film na konkurs dotyczący bezpieczeństwa na drodze. Wykorzystali kultowe cytaty z filmu, aby opowiedzieć o bezpieczeństwie.
Pewnego dnia sobie siedzimy wszyscy i dzwoni do nas wujek, ma takie: dawajcie, zrobimy coś śmiesznego. I my od razu, no dobra, nie? Oczywiście, nie? No to no myśleliśmy nad tym pomysłem długo, nie mieliśmy żadnego pomysłu. No i wujek nas zainspirował, powiedział, że oglądał właśnie film w telewizji i że tak mu się skojarzyło, że może widać, nie widać, co z kamizelkami. No i my oczywiście, że no śmiesznie pójdzie, nie?
Harimatis.
Tak?
Cezarze, oto i Harimatis. Twoja najlepsza agentka.
Ave Cezarze, chwała i sława.
Marny popis.
O, tak.
To gamoń, niczego nie wskórał, prace nadal trwają.
Świetne wyczucie, humor dał twórcom nie tylko zwycięstwo w konkursie, ale też zostali docenieni w internecie. Film rozszedł się błyskawicznie po sieci i zyskał wiele pozytywnych reakcji.
Wspólnie wymyśliliśmy, że to będzie coś innego, coś śmiesznego, żeby to trafiało głównie do dzieci. Po prostu dzieciaki tak pochłonęły tą rolę, tak się wczuły, chociaż wiadomo, dubli było sporo, bo to bardziej się wygłupiały niż nagrywały, no ale wyszedł nam film, który się jak widać spodobał i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
Jak patrzę tak, to mnie widać. Ale jak tak, to już nie. Widać mnie? Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać mnie.
Zarówno dyrekcja, jak i opiekun są dumni ze swoich uczniów, ale też podkreślają, popularność filmu może realnie pomóc w poprawie bezpieczeństwa.
To już była trzecia edycja, w związku z czym mnóstwo szkół <clears throat> nadesłało pracę, więc trzeba było tutaj wybrać taki materiał, który w sposób krótki, ale treściwy dotrze do odbiorców. I to było taką rzeczą najtrudniejszą.
Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Ten film z takim oddźwiękiem się gdzieś tam w sieci pojawił, to nas bardzo cieszy jako szkołę, jak najbardziej, jako tych, którzy w tym filmie uczestniczą i biorą udział. Ale myślę, że ta myśl przewodnia, aby pokazać, w jaki sposób to bezpieczeństwo jest ważne w postaci tych kamizelek, to jest dla nas coś najcenniejszego w tym wszystkim.
Jestem z nich dumna. Myślę, że dla dyrektora są to takie bardzo fajne i wspaniałe chwile. W ubiegłym roku kalendarzowym obchodziliśmy jubileusz szkoły, więc każdy taki sukces tegoroczny to jest jakby podsumowanie tego jubileuszu i daje nam możliwość cieszenia się.
Nie widać mnie. Nie widać? Widać.
Super, nie.
Nie widać. Nie widać, widać.
Bo w tym wszystkim najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Odblaski, widoczność na drodze jest bardzo ważna.
My pracujemy głównie na terenach wiejskich, gdzie chodników oraz przejść dla pieszych jest mniej. Stąd chodzenie w kamizelkach odblaskowych, odblaskach jest bardzo ważne dla samego bezpieczeństwa wszystkich.
Widać, że nauka i zabawa mogą iść w parze. A efekt, cóż, niech nam młodzi aktorzy o nim opowiedzą.
Robi wrażenie, co?
A tak.
Grzegorz Kacała, TVN24.
A już za chwilę sprawdzimy, co w sporcie.